E, moi drodzy, czas na pierwszą serię Q and A z Hondą i Gałganem. E, Honda i Gałgan otrzymali od Was masę pytań, na które postaramy się dzisiaj odpowiedzieć. E, ja będę mm, czytał pytania, Honda będzie odpowiadać. W dzisiejszym odcinku będzie właśnie odpowiadać Honda, w następnym e, będzie to Gałgan. Także nie czekając, nie trzymając Was dalej w niepewności, e, tutaj zaczniemy zadawać pytania. Honda, mm, nasza gwiazda akurat musi się chwilę poprawić, także może zapełnię trochę inny kadr, a może nie. O, dzień dobry. Ja rozumiem, że masz wszystkich w dupie i jesteś gwiazdą, ale hej, ludzie patrzą. No, odpowiadamy. Dobra, pierwsze pytanie. E, czy kochacie się z Gałganem?
Ja go bardzo mocno kocham, ale on mnie często leje.
Pytanie numer drugie, e, tendencyjne, e, bardzo. E, karma, suche czy mokre?
No ja to wolę mokre, uwielbiam tuńczyka, ale mama i tata cały czas mi dają suche i przez to jestem taka gruba.
E, pytanie numer trzecie zadał je Kamil... Kurwa. Honda Łajzo. E, szanowni Państwo, mamy e, małe problemy techniczne. Zaraz wracamy z dalszą audycją i kontynuujemy Q and A. E, także nasza gwiazda e, wróciła już właśnie, tak jak widzicie, na miejsce. Trzeba było ją długo przekonywać, ale niestety gwiazdy mają to do siebie, że trzeba je zawsze czymś przekupić. E, idziemy z dalszymi pytaniami. Mm, e, Honda, e, pytanie do ciebie. Em, zadał je tutaj, widzę, Kamil z Warszawy. E, już, już czytam. Proszę bardzo. E, kon... No nie, no. Przepraszam was, ale no z tą, z tą gwiazdą sobie chyba dzisiaj nie poradzę.